Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, odcinka dosyć długo nie było, a dzisiejszy odcinek będzie taki dosyć mocno kontrowersyjny, dlatego nie przedłużając, rozpocznijmy sobie ten odcinek. Na wstępie właśnie chciałbym zaznaczyć, dlaczego tego odcinka nie było przez tak długi czas. A po prostu byłem chory przede wszystkim i jeszcze tam miałem do załatwienia kilka spraw prywatnych, dlatego też nie grałem w War Thundera jakoś dużo. Plus po prostu nie było na to czasu, żeby nagrywać materiał. Dodatkowo, dlaczego mówię, że dzisiejszy odcinek będzie dosyć kontrowersyjny? Będzie kontrowersyjny z jednego prostego powodu. Jest to odcinek, który może wywołać skrajne emocje, ze względu na to, że z jednej strony za coś mogę pochwalić War Thundera, za coś mogę go mocno skrytykować. Wiadomo, niektórym ludziom to nie przeszkadza, niektórym ludziom to bardzo przeszkadza, tak jak na przykład mi, ale no wiadomo, o co tutaj chodzi. Trzeba też takie tematy niestety poruszać, więc będzie trzeba o tym również powiedzieć. Ale dobrze, nie przedłużając, pierwszy temat, jaki chciałem poruszyć, to niestety anti-cheat w War Thunderze. Ten anti-cheat, który obecnie jest, działa powiedzmy jakby chciał, a nie mógł. Co prawda w ostatnim czasie była drobna zmiana w anti-cheacie i przez pewien okres czasu no grało się całkiem dobrze. Tam były bodajże 2 dni takiej pauzy, gdzie nie było w ogóle cheaterów w grze. I efekt był wtedy następujący, że poczułem się, jakby wrócił do dawnych czasów tak naprawdę War Thundera, czyli takiego okresu sprzed 4-5 lat, gdzie jeszcze gra nie była jakoś mega popularna, ale wtedy naprawdę dało się fajnie powalczyć, tak? Fajnie się walczyło, fajnie się grało i no muszę przyznać, że było to całkiem, całkiem przyjemne. Co prawda nie wiem, z jakiego powodu ślimaki po prostu nie biorą i nie zmieniają zaś po raz kolejny tego antycheata. Skoro raz im pykło, to dlaczego drugi raz tego nie zrobić, tak? Przecież mogą, mają takie możliwości, ale no nie robią, tak? Nie robią, nie chce im się, nie wiem z jakiego powodu. Jeżeli, powiedzmy sobie szczerze, jeżeli dostali informację, faktycznie informację, że to zadziałało, tak?
To powinni iść tym krokiem cały czas i robić coś z tym. A nie tak jak w obecnej sytuacji jest, czyli najlepiej nie ma tematu, poprawiliśmy jedną rzecz i kuźwa koniec, tak? I już nic nie robimy. No to nie jest dobre rozwiązanie, powiedzmy sobie szczerze, no i jak mamy już anti-cheat, tak faktycznie nagle nam to zadziałało, no to wypadałoby wziąć i pójść za ciosem i zrobić to do końca, tak? Tak jak powinno być. Nie wiem, firma tego nie robi, nie wiem z jakiego powodu. Dla mnie jest to głupota, po prostu, że przestali, tak? Że nie chcą wprowadzać, nie wprowadzili żadnej nowej łatki, jak widzieli, że faktycznie wyzbyli się cheaterów. Drugim tematem, jaki chciałbym poruszyć, jest obecnie wbijanie drzewek, tak? Gracze War Thundera doskonale wiedzą, że mimo iż cały czas coś tam kombinują przy tych drzewkach, żeby było niby łatwiej, w rzeczywistości no nie jest tak różowo, tak? Niektóre, szczególnie jeżeli chodzi o modyfikacje, tak? Wybadanie maszyny jedno, zrobienie modyfikacji drugie, tak? Czas wbijania niektórych modyfikacji no po prostu człowieka dobija. Tak samo jak i sposób wbijania tych modyfikacji, tak? Te modyfikacje są źle poukładane, według mnie przynajmniej. Musimy sobie popatrzeć na to, tak? Mamy takie czołgi lekkie. Czołgi lekkie, no co jest najważniejszym elementem czołgu lekkiego? No mobilność. Gdzie znajdują się najczęściej modyfikacje od mobilności? No znajdują się na końcu drzewka, tak? Na erze czwartej. Co, no powiedzmy sobie szczerze, niektóre te pojazdy bez tych modyfikacji no po prostu nie jeżdżą, tak? Stoją w miejscu albo ledwo, ledwo co się ruszają. Więc no robi to duży, duży problem i to trzeba o tym sobie powiedzieć. Plus do tego część maszyn jest w ogóle bezużyteczna, tak? Zauważcie sobie przykładowo takie maszyny jak na przykład Churchill 7, Sherman Jumbo, tak? Z armatami 75 mm, tymi krótkimi. No one na swoim poziomie mają naprawdę bardzo i to bardzo duże problemy.
W momencie, kiedy gramy takim Churchillem, no to sami doskonale wiecie, że na podstawowej amunicji nic nie da się praktycznie ustrzelić, bo ta amunicja się nie wgryza. Wchodzicie sobie na Jumbo, rzuca was, Jumbo jest na 5,7, rzuci was na 6,7. Co możecie Jumbo z krótką armatą 75 mm zrobić? No nic. Dosłownie nic. Dlatego w mojej ocenie trzeba wziąć i zająć się porządnie tymi drzewkami. Niech firma po prostu zrobi to, co do niej należy i posłucha się w końcu graczy, tak? Bo jednak, powiedzmy sobie szczerze, ale gracze to jest, można byłoby ich nazwać, że to są pracodawcy właśnie takiej firmy, bo zauważcie sobie, że War Thunder jest grą darmową, ale ludzie kupują premki, tak? Więc stąd firma ma pieniądze na utrzymanie serwerów, na różnego rodzaju inne rzeczy, tak? Bez tego, no, firma leży, tak? Bez graczy firma leży i to trzeba sobie powiedzieć szczerze. <clears throat> Dodatkowo również trzeba byłoby, delikatnie mówiąc, pozmieniać ten battle rating, tak? Jest to strasznie już przestarzały battle rating i w obecnym czasie, no, on nie ma za bardzo sensu, tak? Zobaczcie sobie, jak właśnie, tak jak wspominałem, tymi maszynami się gra. No one są tragiczne już na swoim poziomie, a jak was rzuci up tier, jest jeszcze gorzej. Jest na to fajne rozwiązanie, można byłoby coś takiego zrobić. To jest zmiana battle ratingu, czyli zmienić sposób dobierania w drużynach. I to zmienić go w taki sposób drastyczny, a nie tak jak obecnie to jest. Czyli wprowadzić system dla niewymaksowanych maszyn, dla niezbadanych, tak? Czyli dla maszyn, które mają modyfikacje nieodblokowane, a nie niekupione, bo to trzeba sobie zaznaczyć. Jeżeli maszyna jest wymaksowana, ale modyfikacje nie są tak jakby wrzucone, to wtedy by trzeba było zrobić tak, żeby po prostu liczyć tą maszynę jako wymaksowaną, żeby nie było sytuacji, że gracze będą kombinować, jak sobie zaniżać ten battle rating, tak? Tutaj chodzi głównie o to, żeby dać takiej niezbadanej maszynie battle rating na poziomie Minus 0,3 plus 0,3 na przykład. Albo druga opcja, właśnie już dla zbadanych maszyn, minus 0,7 plus 0,7, żeby te maszyny sobie radziły. Też trzeba o tym pamiętać, że mamy słabszych graczy w War Thunderze, nie mamy mocnych, tak? Ludzie, którzy grają bardzo długi czas, no najczęściej już się powoli nudzą tą grą, to trzeba sobie powiedzieć szczerze, tak? Ludzie, którzy dopiero co wchodzą i nie znają jeszcze mechanik. W tym momencie właśnie taka gra typu maksymalnie plus 0,7, minus 0,7, no dałaby im szansę w ogóle na to, żeby nauczyć się produkcji, tak? Nauczyć się tej gry. Oczywiście badanie modyfikacji, to też trzeba sobie powiedzieć szczerze. No, żeby wymaksować niektóre maszyny, trzeba chorych ilości expa. To trzeba sobie powiedzieć szczerze. No, przykładowo wymaksowanie takiego, nie wiem, takiej Merkawy na topce, tak? No, jak nie macie konta premium, nie macie do tego talizmanu, no to się możecie zapłakać, tak? W jakichś innych maszyn, no też się zapłaczecie, tak? I to zapłaczecie się naprawdę konkretnie, bo powiedzmy sobie szczerze, jeżeli modyfikacja jakakolwiek kosztuje 20-30 tysięcy expa, no to to jest po prostu dramat, tak? A część tych modyfikacji znajduje się bardzo późno. Na przykład dobre pociski, tak? Bo na tych podstawowych w Merkawie sobie jeszcze jako tako radzimy, ale jak mamy na przykład T80, tak? No to na podstawowej amunicji idzie się tam zapłakać. Albo tak samo T64 i inne tego typu konstrukcje. No, niestety nie będzie to dobre rozwiązanie, wiecie, żeby zostawić to tak, jak teraz obecnie jest. Dobrze. Kolejnym tematem, jaki chciałbym poruszyć, bo ten temat też jest taki dosyć drażliwy, można byłoby to tak nazwać, to są nowe tryby. Chodzi o to, żeby nie wprowadzać tak jak teraz jest eventu za eventem. Zauważcie sobie, jak to było teraz. Mieliśmy FV-a, kończyliśmy FV-a, tak? Jako czołg. 2 dni później weszedł nam event na Freedom Fightera, czyli kolejną maszynę kopiuj wklej.
Zaraz się pewnie skończy event na Freedom Fightera, pojawi się event, nie wiem, przykładowo na jakiś okręt, tak? Okręt się skończy, zaś wejdzie maszyna typu jakiś kuźwa czołg, tak? No, dla mnie tego typu rzeczy są no trochę przeginką, tak? Wprowadzenie do wszystkich możliwych drzewek tej samej maszyny, bo jakaś tam armia tego używała, no nie jest to do końca dobre, tak? Kiedyś mieliśmy taki bardzo duży podział, tak? Chciałeś mieć maszynę idiotoodporną, brałeś Ruska. Chciałeś mieć maszynę, która świetnie sobie radzi na przykład na poziomie 6-7, brałeś Niemców, tak? Robiłeś sobie, nie wiem, chciałeś mieć magazynki, brałeś sobie Francuza. A w tym obecnie momencie jakiej sobie nacji nie weźmiecie? Tam najczęściej będziecie mieli albo Freedom Fightera, albo Tornado, albo coś innego. No, to nie jest dobre, powiedzmy sobie szczerze. Bo ta granica między danymi nacjami już się dawno temu zatarła, a zaciera się jeszcze bardziej, więc nie jest to dobre. Dlatego... I dodatkowo, no zauważcie sobie, że nie ma praktycznie nowych trybów, tak? Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio były jakieś takie fajne tryby, tak jak na przykład były, nie wiem, czy pamiętacie, tryby z... Ten tryb, co mieliście na pustyni, tam walczyliście takimi pojazdami, które troszkę przypominały, powiedzmy, maszyny z Mass Effecta albo czegoś. Takie, wiecie, trochę wymyślone, nie? No i co? I nie ma takich trybów, tak? Albo kolejna kwestia. Tryby na przykład, w których możecie sobie pograć samemu, tak? Mamy niby ten tryb cały, to się nazywa kampania, tak? Ale szczerze, ja nie pamiętam, czy ja ją w ogóle włączałem. Mam wykupioną tą kampanię na Pacyfiku, ale w życiu świata jej nie zagrałem, bo nagrody tam są do dupy. Tak? Lepszym rozwiązaniem byłoby wprowadzenie na przykład trybów, gdzie możemy się pobawić na przykład kooperacyjnie, tak? Albo pobawić się, tak jak są teraz na przykład promocje. Ludzie kupują bardzo dużo premek, tak? To dlaczego nie zrobić trybu, gdzie mogą sobie pojeździć właśnie tylko tą jedną maszyną? Byłaby taka możliwość. Ja nie widzę najmniejszych przeszkód, tak? Można byłoby coś takiego wprowadzić.
Też nie ma. Więc, no jak sami widzicie, no niestety twórcy chyba zapominają o takich właśnie graczach, nie? Nie wiem. Mam po prostu takie podejrzenie. Ale dobrze. Jeszcze chciałbym naznaczyć jeden temat. Też taki, kurde, troszeczkę dziwny. Nie, inaczej, źle to powiedziałem. Nie dziwny, taki bardziej temat, który by umożliwił starszym graczom, żeby z powrotem poczuli jakiś fan z tej gry. Czyli na przykład w momencie, kiedy mamy wymaksowane drzewka, tak? Nie wiem, ktoś sobie wymaksował Amerykę do fulla, tak? Niech dadzą możliwość takim osobom, żeby sobie na przykład, nie wiem, wprowadziły na przykład topowe maszyny i zrobić dla nich takie, nie wiem jakby to można było nazwać, taką dodatkową funkcję, że wymaksujesz jakieś drzewko, no to otrzymujesz maszynę, której normalnie nie jesteś w stanie zdobyć, tak? I możesz sobie wybrać na przykład, czy chcesz z Amerykańców na przykład, nie wiem, jakiegoś tam M60, który został gdzieś wycofany. Taki to jest przykład po prostu. Albo tak jak Niemców skończycie, że będziecie mogli sobie odebrać na przykład, nie wiem, Flaka 341, Tygrysa 105, takie maszyny, które zostały wycofane, tak? Wtedy miałoby to sens, bo ludzie by dążyli do tego, żeby wymaksowywać sobie drzewka. Byłoby to całkiem, całkiem fajne i ciekawe z jednej strony, tak? Tak jak teraz jest na przykład wycofanie R2-D2 z Japonii, tak? Wymaksujesz Japonię, masz możliwość odebrania tych samolotów. No byłoby to bardzo, bardzo ciekawe. Ale dobrze. Nie przedłużając tego odcinka dalej, bo tutaj można jeszcze o tym gadać, a gadać. Nie przedłużając tego odcinka dalej, możecie mi napisać, jak się zaopatrujecie na tego typu rzeczy. Czy byście coś dodali do tego, o czym powiedziałem. Oraz możecie też podać swoje własne takie przemyślenia. A przy okazji, wiadomo, możecie też zostawić po sobie coś na kanale. To wtedy wiadomo, że te odcinki będą troszeczkę bardziej regularne, bo z tego co widzę, to kanał niestety nam podupada. Ale dobrze, nic.
Dzięki wielkie za oglądanie, ja się z Wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się prawdopodobnie w czwartek i o dziwo nie będzie to War Thunder, tylko jakaś nowa gra na kanale. Więc dzięki wielkie, cześć!